Z tamtego kierunku przyszedłem. To jest to miejsce, gdzie styka się granica czesko-niemiecka. Tam dalej można iść szczytami dosłownie aż przez góry, aż do samego Oybin. W tym kierunku idzie się już w stronę Popowej Skały. Widoki są identyczne jak w naszych polskich Karkonoszach. Nie trzeba jechać kupę kilometrów do Karpacza czy do Szklarskiej Poręby. Jak tutaj pod nosem mamy dosłownie to samo. Dzisiaj akurat nikogo nie ma na szlaku. Tutaj w Karkonoszach przeważnie tłok. Jakaś, tego może dobrze nie widać akurat na telefonie, ale to jest taka przepaść, ja wiem, z 500 metrów w dół. Dzisiaj fajna pogoda. Słoneczko świeci, zero wiaterku. Z przyjemnością można usiąść, wygrzewać się. Z przyjemnością można sobie wypić piwko i popatrzeć jak tam daleko na piękne widoki.